Cześć, mam na imię Zosia i pracuję jako osobista stylistka. A to jest kanał, w którym dowiesz się, jak rozsądnie kompletować swoją garderobę oraz jak odnaleźć styl, w którym będziesz wyglądać i czuć się najlepiej. Jako stylistka, czyli osoba, która doradza innym w zakresie ubioru, muszę być czasem skłonna do negocjacji. Bo to nie jest tak, że każdy zestaw, który ja zaproponuję mojemu klientowi, on od razu go akceptuje i kupuje. No bo też ja mam swoją wizję tego, jak chcę, żeby wyglądał mój klient, a on też ma jakieś swoje przekonania, coś bardziej lubi, czegoś mniej, innej rzeczy by w ogóle nie założył. Dlatego zawsze drogą negocjacji, dyskusji dochodzimy do pewnego konsensusu, który mój klient akceptuje, dobrze się czuje, podoba mu się, no i ja też akceptuję i przysłowiowo się pod tym podpiszę. Natomiast są takie części męskiej garderoby, które w moim przypadku nie podlegają negocjacji, czyli nigdy nie polecam ich swoim klientom, nigdy ich nie proponuję i też nigdy nie zdarzyło mi się ich kupić. Dlatego ja dziś przygotowałam dla Was odcinek, w którym przedstawię Wam te części garderoby. Być może niektóre z nich będą dla Was nieco zaskoczeniem. Natomiast pamiętajcie, że moda jest dla Was, to Wy decydujecie o tym, jak chcecie wyglądać, jak chcecie się ubierać. To są moje przekonania, których ja nie polecam i nigdy nie kupuję z klientami. Jeśli interesuje Was ten temat, zapraszam na odcinek. No i numerem 1 jest śledzik, czyli taki bardzo wąski krawat. Ja takich krawatów w ogóle nie kupuję z klientami. Kiedyś była taka moda na to, że one były dość popularne. Mówiło się, że szczupli, wysocy mężczyźni dobrze w nich wyglądali. Natomiast na szczęście coraz bardziej się odchodzi od tych krawatów. Ja osobiście kupuję zawsze krawaty takie powyżej 6,5 cm. Uważam, że one równie dobrze prezentują się na mężczyznach szczupłych, niskich, wysokich. Ja też jestem zwolennikiem szerszych klap, jak wiecie, więc często one bardzo ładnie korespondują z tymi klapami. Tutaj możecie zobaczyć stylizację, którą ja też robiłam i mężczyzna jest dość szczupły, niewysoki i jak najbardziej dobrze prezentuje się w krawacie, który bodajże miał tam chyba około 7 cm. Także ja śledzików nie kupuję nigdy z klientami. I numer 2 to są takie koszule, które posiadają w innym kolorze listwy guzikowe albo na przykład w innym kolorze kołnierzyki. Ja tego typu koszul nigdy nie kupuję z klientami, dlatego że z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że jestem zwolennikiem po prostu koszul wykonanych z jednej tkaniny, najlepiej guziki z masy perłowej. Po prostu uważam, że jeżeli mężczyzna ma dobrze dopasowaną koszulę, dobrej jakości, ładny fason, dobry rozmiar, dobrze dobrany kołnierzyk, to nie ma potrzeby tutaj jakichś udziwnień kolorowych na plisie czy na kołnierzyku. Według mnie w żaden sposób nie podnosi to jakby atrakcyjności mężczyzny. Mi się po prostu takie kolorowe wstawki nie podobają, więc zawsze stawiam takie klasyczne koszule. I drugi powód, dla którego nie kupuję, to to, że bardzo trudno takie koszule później zestawić na przykład z marynarką. No ja jednak stawiam na to, żeby kupować klientom uniwersalne ubrania, które mogą w różnych zestawach łączyć, Natomiast no, jeśli znajdują się tam jakieś dodatki, to już ciężko to połączyć w jakichś zestawach właśnie z marynarką, czy już tym bardziej z krawatem. I trzeciej rzeczy, której nigdy nie kupuję z klientami na zakupach, to są takie bardzo małe kołnierzyki. Jako stylistka, jak ubieram swoich klientów, to bardzo przywiązuję uwagę do tego, jaki kołnierzyk im dobieram, bo mamy kołnierzyki różne. Jak szyjemy czasem koszulę na miarę, to spotkałam się chyba z kilkunastoma różnymi kołnierzykami. Jednak no, wystarczy znać tych kilka podstawowych dla takiego przeciętnego mężczyzny. No i mamy oczywiście takie kołnierzyki, które mają szerzej rozstawione wyłogi, które mają bardziej takie skierowane w dół. Ja je zawsze dobieram zgodnie z typem urody, z preferencjami, z kształtem twarzy. Natomiast nigdy nie kupuję takich bardzo małych. One już są coraz rzadziej dostępne. Wcześniej były trochę bardziej popularne, ale jeszcze widnieją czasem w sklepach, dlatego często omijam je szerokim łukiem. Zauważcie, że w przypadku, jeżeli mężczyzna zakłada marynarkę i krawat do tego typu kołnierzyka, to zobaczcie, że pomiędzy wyłogami kołnierza a klapami marynarki tworzy się taka nieładna przerwa. W momencie, jeżeli jest dobrze dobrany kołnierzyk, to zauważcie, że bardzo ładnie linie symetrycznie się ze sobą układają, ładnie idą i po prostu to się dużo lepiej tworzy taką estetyczną całość. No pewnie niektórzy powiedzą, że to jest taka drobna rzecz, na którą by nie zwrócili uwagi. No jednak ja jako stylistka zwracam uwagę na wiele różnych niuansów w ubiorze, bo uważam, że to właśnie one sprawiają, że ktoś wygląda w czymś bardzo dobrze, a ktoś tylko dobrze. No i w takim wypadku, jeżeli jest dobrze dobrany kołnierz do klap marynarki, to zauważcie, jak to bardzo ładnie estetycznie wygląda, a jeżeli jest taki mały kołnierzyk, no to nie do końca to dobrze wygląda i ja nigdy takich kołnierzyków nie kupuję. I czwarta rzecz to są takie buty, które mają kwadratowy przód. Co ciekawe, często jak odwiedzam klientów ich szafy, to one są w ich garderobach i klienci oczywiście zawsze się tłumaczą, że oni w tym już nie chodzą, to już od dawna tam leży, <laughs> no ale jednak się jeszcze je spotyka, czasem na ulicach, co ciekawe, czasem jeszcze nawet w sklepach. Ja nigdy tego typu butów też nie kupuję, nie polecam, uważam, że są nieestetyczne, nieładne. Jak kupuję eleganckie buty, to stawiam na klasykę, bo wiem, że wtedy mój klient będzie miał taką gwarancję, że to mu zostanie na dłużej, będzie w tym dobrze wyglądać, będzie pasować do wielu zestawów, a tego typu kwadratowe buty to no na pewno ze mną takich się nie kupi. I piąta rzecz to są takie duże loga znanych marek na ubraniach czy to na akcesoriach. Dlaczego ja tego nie lubię i nigdy nie kupuję? Dlatego, że jako stylistka stawiam przede wszystkim na to, żeby ubiór sprawiał, że osoba wygląda bardziej atrakcyjnie w nim. Czy to ma być kolor odpowiedni, fason, materiał, krój. Te wszystkie niuanse mają wpływ na to, żeby ktoś po prostu dobrze wyglądał w ubiorze. W momencie, jeżeli pojawi się logo, To ono, takie drogie, to ono w żaden sposób nie zwiększa atrakcyjności czyjejś. Oczywiście, żebyście mnie źle też nie zrozumieli, jeżeli macie jakąś ulubioną markę swoją, z którą się to utożsamiacie i lubicie mieć logo jej na swoim ubiorze, to oczywiście to nie jest w żadnym wypadku błąd, żebyście mnie w ten sposób też nie zrozumieli, tylko chodzi mi o to takie ostentacyjne pokazywanie w swoim ubiorze loga marki, które jest oczywiście marki, która jest droga, na przykład na paskach, czy gdzieś na przykład z tyłu, na kieszeniach spodni. No po prostu ja czegoś takiego nie lubię, nie kupuję, stawiam na inne aspekty w ubiorze, które sprawiają, że mężczyzna prezentuje się bardziej atrakcyjnie niż na to, żeby było widoczne drogie logo. I ostatnia już rzecz, której ja nie akceptuję w modzie męskiej, to są takie dżinsy, które są bardzo przecierane, z dużą ilością dziur, z różnymi jakimiś naszyciami, przeszyciami. Co ciekawe, one w modzie damskiej dość dobrze się przyjęły i są popularne i niektóre stylizacje wyglądają naprawdę dobrze z tymi spodniami. To tak jak w modzie męskiej ja osobiście nie jestem do końca przekonana. Tak jak mówię, to Wy decydujecie, jak się ubieracie, ja tylko mówię o moich przekonaniach. Jakoś nie do końca je lubię, nigdy ich nie kupiłam z klientami, wolę stawiać jednak na takie klasyczne dżinsy. Oczywiście mogą być jaśniejsze, lekko przecierane, jak najbardziej akceptowalne, natomiast takie, wiecie, mocno przecierane, z dużą ilością dziur, no ja do końca ich nie lubię. I na dzisiaj to by było na tyle. Zapraszam do dyskusji. Dajcie znać, czy Wy się zgadzacie z tym, czy nie, czy macie jakieś inne przekonania dotyczące ubioru. To nie były wszystkie ubrania i części garderoby, które ja nie do końca lubię w modzie męskiej. Natomiast zostawiam je sobie na kolejne odcinki, ponieważ niektóre tematy są dość dyskusyjne, dlatego chciałabym mieć możliwość je bardziej rozwinąć. Dajcie znać, czy odcinek był dla Was ciekawy, przydatny. No i widzimy się w kolejnym odcinku.